Pani Rebecca Crouch i pan Crouch z Olympia Springs w Kentucky mieli się pokłócić. Pan Crouch nie chciał sprzedać gospodarstwa, a pani Crouch chciała, albo odwrotnie. Dlatego kiedy trzeciego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w piątek około południa coś zaczęło lecieć z nieba, uznano to za jakiś znak. Rebeka robiła wtedy mydło na podwórzu. Normalne mydło, nie z ciała. Była ze swoim wnukiem Allenem i w pewnej chwili wnuczek zapytał babci, dlaczego pada śnieg, że coś leci z nieba. W pierwszej chwili patrząc z dołu ku niebu faktycznie wyglądało to jak duże płatki z nieba. Tak opisała to Rebeka. A faktycznie były to kawałki mięsa podobne do wołowiny. Pokryły całą ich ziemię. Nawet na płotach było rzekomo świeże mięso. Przekonała się o tym Rebeka, kiedy jeden z kawałków spadł bezpośrednio na nią, a potem plasnął o ziemię. Sama nie tknęła ani kawałka, czekała na męża. Przez chwilę nawet pomyślała, że może jej mężowi albo synowi, którzy byli daleko, coś się stało, że może zostali nawet rozerwani na strzępy, a ich szczątki przyniósł wiatr. Ale wrócili cali i zdrowi. Pan Crouch zebrał kilka próbek mięsa i dał je właścicielowi Olympian Springs, Harrisonowi Gillowi, który zakonserwował je w alkoholu. Dwóch odważnych mężczyzn skosztowało mięso. Smakowało jak dziczyzna, baranina, kurczak, żaba. Miejscowi zaczęli zbierać opady i zabierać do domu. Prześcigali się nawet, kto ma większy kawałek i jaki dziwniejszy kształt. Niektóre były chropowate i przypominały jakąś część wyrwaną z gardła zwierzyny. Ludzie mówili, że to może nawet jakieś ostrzeżenie. W tygodniku medycznym The Louisville Medical News w swoim artykule Leopold Brandes zasugerował, że substancja to nostok, rodzaj sinic. dziewiątego marca w New York Timesie ukazał się specjalny artykuł. Leopold bardzo zainteresował się tym artykułem i udało mu się zdobyć próbkę tego mięsa, które ktoś zamoczył w glicerynie. Po zbadaniu Leopold potwierdził, że to nie mięso, tylko nostok, rodzaj cyjanobakterii, sinic, które rozszerzają się, pęcznieją w zasmarkane galaretowate grudki, gdy na ziemi znajduje się nadmierna wilgoć. Substancja znana była już w szesnastym wieku i nazywano ją galaretką czarownicy lub masłem trola. A że to spadło z nieba, ludzie nazywali to galaretką gwiaździstą. Tylko że wtedy nie padał deszcz, a dzień był ładny i słoneczny. I okazało się, że znalazło się wielu innych naocznych świadków tej galaretki. Do badań dołączył histolog, doktor Mead Edwards. Stwierdził na sto procent, że te kawałki, które badał, to nie nostok, ale właśnie kawałki mięsa i pochodziły od płuca konia lub dziecka.
Kolejny histolog, Arnold, potwierdził obecność tkanki płucnej i dodał, że była też chrząstka zwierzęca. Następne badania potwierdziły te dwa poprzednie, a dodatkowo dodały tkankę mięśniową. Robiło się niesamowicie ciekawie. Profesor chemii Kestenbaum zebrał wszystkie badania i z całym przekonaniem wydał oświadczenie, że to było mięso, które zwymiotowały sępy, a konkretnie sęp indyczy i sęp czarny, które latają na bardzo dużych wysokościach i nie można było ich dostrzec, bo leciały za wysoko, czyli kawałki mięsa spadły z dużej wysokości na spory obszar, bo wiatr je rozniósł, a Kentucky to był obszar, który sępy akurat sobie upodobały i ponoć były obserwowane wymiotujące w trakcie lotów lub zaraz przed. A dlaczego? To zachowanie sępów. Kiedy zobaczyły innego drapieżnika w pobliżu, wymiotowały i odwracały tym uwagę od siebie samych. Sęp był wtedy lżejszy, a że działało to tak jak zaraźliwe ziewanie u człowieka, czyli kolejny sęp widział wymiotującego sępa i robił to samo, domino. Przychylono się do tej teorii. To, że sępy oddają mocz i stopy, aby schłodzić się w upalne dni w procesie termoregulacji, to wiem. To, że zwracają część pokarmu, które zjadły wcześniej, ale po to, żeby nakarmić swoje młode, to fakt. Ale żygające sępy w trakcie lotu? Sępy wolą świeżą padlinę, ale potrafią także zjeść zwłoki, które zgniły tak bardzo, że ich mięso jest trujące dla innych zwierząt. I nic im nie jest, bo ich kwas żołądkowy jest wyjątkowo kwaśny. Dlatego pełnią one ważną rolę ekologiczną. Po prostu zapobiegają rozprzestrzenianiu się chorób poprzez starą gnijącą padlinę. Ale wracamy do małżonków i ich rzekomej kłótni o sprzedaż gospodarstwa, bo to Rebeka miała zrobić taką sztuczkę z mięsem. Oczywiście śmiano się z tego, ale pani Crouch mówiła, że owszem, chciała sprzedać gospodarstwo, ale nigdy nie kłóciła się o to z mężem. A co więcej, to jemu bardziej zależało na sprzedaży. I sam małżonek to potwierdził, bo chciał się przenieść do Indiany, do ich syna. Uważał, że tam nie będzie musiał tak ciężko pracować jak w Kentucky. Także dopatrywano się jakiegoś udziału państwa Crouch w tym wszystkim i jakiś czas odwiedzano ich w celu oczywiście wyciągnięcia jakichś informacji oraz zabrania od nich kawałka mięsa do badania. Pani Crouch widziała wszystko dokładnie, jak płaty mięsa spadały i przyklejały się do płotu. Badający sprawę odwiedzili miejscowego rzeźnika, żeby zweryfikował wiarygodność pani Crouch. Rzeźnik potwierdził, że zna ją i jej rodzinę bardzo dobrze, że są katolikami i w zupełności wierzy im, że mówią prawdę o tym mięsnym wydarzeniu. Sam rzeźnik był około dwóch mili od tego miejsca w czasie, kiedy mięso leciało z nieba, ale potem je próbował, chociaż inni go ostrzegali, że to niebezpieczny eksperyment, ale on uważał, że ma taką kondycję jak kot lub kogut i że wszystko wytrzyma.
Jednak po kilkakrotnym przeżuciu mięsa, chociaż miał zamiar je połknąć, wypluł je, bo zaczął sączyć się z niego jakiś rodzaj mlecznego, wodnistego płynu i nie smakowało jak wszystkie inne gatunki mięsa, które do tej pory jadł. Według niego najbardziej przypominało baraninę. Zapach był jakiś inny, do tej pory nie znał tego zapachu. Kiedy rozerwał na kawałki, mięso było delikatne jak cielęcina, jak młoda jagnięcina. Jakiś inny świadek mówił, że zapach mięsa przypominał świeżą krew. Kolejny, który wziął sobie trochę do domu, powiedział, że po tygodniu wycisnął z mięsa jakiś brązowy śluz. Część mięsa była bardzo sucha i jak suszona wołowina. Było elastyczne i cienkie i wyglądało jak przewód kominowy, a zapach przypominał zapach trupa. Kupiec o imieniu Joe również wypluł swój okaz, który pachniał jak martwe ciało i również wypłukiwał brązowy śluz. Podobnie jak wielebny Nichols porównał mięso do baraniny, podczas gdy pan Craig twierdził, że wygląda jak tłuczony bewsztyk. Traper Franklin Ellington przysiągłby, że to mięso niedźwiedzia. Społeczeństwo nie było jednak usatysfakcjonowane analizami i domagało się dalszych badań fachowców z całego kraju. Ktoś wymyślił teorię, że mięso mogło wypaść z koszyka z lunchem z przelatującego balona. Inny znowu twierdził, że to myszołowy lecąc wypróżniały się i skutkiem tego był ten mięsny deszcz. Do mieszkańców pisali lekarze, nauczyciele, prawnicy, ministrowie, kupcy, prosili o jakiekolwiek informacje o tym zjawisku. Korespondent gazety Herald próbował nawet przekupić irlandzkiego pracownika kolei Jimmy'ego Welsha, aby ten przekąsił kawałek mięsa. Welsh zgodził się zrobić to za dolara. A kiedy zasiadł do stołu, powiedział, że nigdy nie je tylko samego mięsa, więc korespondent zamówił mu jeszcze jakieś dodatki, pikle, krakersy. Jimmy wziął mięso na widelec i po dwóch lub trzech nieudanych próbach włożenia go do ust odłożył je na talerz. Zawahał się i powiedział, że chce whisky, a potem stwierdził, że nie jest głodny, a kiedy zaproponowano mu trzy dolary, Jimmy nagle przypomniał sobie, że nie może jeść mięsa, bo jest Wielki Post. Także wydarzenie to stało się częścią lokalnego folkloru, ale nie było odpowiedzi, co tak naprawdę wydarzyło się w ten pogodny marcowy poranek w Kentucky. Czy to była tkanka płucna konia, czy ludzkiego niemowlęcia. Niejaki Kurt Gohde, profesor sztuki na Uniwersytecie Transylwanii, rzekomo czołowy ekspert w dziedzinie deszczu mięsnego, wygłosił, że dwóch braci pobiło się, była to bójka na noże, potem nadeszło tornado, zabrało szczątki z bójki i zaniosło je do mieszkańców Olympia Springs.
Ale inny humorysta, William Livingston Alden, w swoim artykule w New York Timesie przedstawił swoją teorię, że deszcz mięsa w Kentucky był tak naprawdę deszczem meteorytów. A skoro kamienie meteorytowe nieustannie krążą wokół Słońca, to jest też logiczne, że wokół Słońca krąży pas dziczyzny, baraniny i innego mięsa, podzielony na drobne fragmenty, które wytrącają się wokół Ziemi. A skoro wcześniej naukowcy teoretyzowali, że meteory są wynikiem eksplozji planet, więc deszcz mięsa, no to mieszkańcy, którzy wcześniej zamieszkiwali zniszczoną planetę. Humorysta przygotował nawet specjalną prognozę pogody. Lekkich deszczy befsztyku można spodziewać się rano w Nowej Anglii i środkowych Stanach, a po południu ulewnego deszczu baraniny. Kurt bardzo zafascynował się mięsnym prysznicem, a w dwa tysiące czwartym roku jeszcze bardziej się wkręcił. Porządkował jakieś schowki na uniwersytecie i niespodziewanie natknął się na stary szklany słoik zapieczętowany korkiem. Zawierał kawałek białego, tłusto wyglądającego mięsa, zanurzonego w bladożółtym płynie. Etykieta była wyblakła, ale słowa Olympia Springs wciąż były czytelne. Kurt był zachwycony, zdeterminowany, aby spróbować ustalić, jakie tajemnicze zwierzę spadło na Olympia Springs. Współpracował z kolegą z Wydziału Biologii, aby poddać próbkę testom genetycznym. Niestety, próbka była zbyt stara i zanieczyszczona na potrzebne wyniki. Nie zniechęcił się, i to mi się podoba. Był kreatywny i zlecił laboratorium z siedzibą w Cincinnati, aby przeanalizowało związki smakowe zachowanej próbki mięsa i odtworzyło niejako smak. Odtworzono smak i dzięki temu powstały żelki. Kurt chciał edukować lokalnych mieszkańców Kentucky na temat tego zjawiska, a najlepiej zacząć od żelków i nie mógł się doczekać, kiedy ludzie je skosztują. Zabrał ponad tysiąc żelków zapakowanych w małe metalowe puszki. Kiedy zatrzymał swoje auto na podjeździe przed domem, nie mógł się doczekać. Musiał ich spróbować. Smak był okropny. Pierwsza żelka to tak jakby chemia i cukier, ale na pewno nie smakowały jak według relacji z tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, jak baranina. Dlatego zdecydował, że swoją edukację rozpocznie podczas Kentucky Cooler Days w mieście Mount Sterling, gdzie każdego października odbywało się największe w stanie wydarzenie plenerowe. Spotykało się tam prawie dwieście tysięcy mieszkańców, więc to była najlepsza okazja, żeby ich wysłuchać i poczęstować żelkami. A początek tego wydarzenia miał miejsce w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Wtedy to miejscowi kupowali i sprzedawali różne towary.
I właśnie na takie wydarzenie w dwa tysiące siódmym roku pojechał Kurt. I wszystkich zadziwił. Rozdawał ciemnoczerwone żelki o smaku, wiadomo, mięsa, każdemu, kto chciał je spróbować. Miał nadzieję, że koneserzy mięsa na tych specjalnych dniach pomogą mu wreszcie ustalić smak jakiej to substancji. Niektórym smakowało jak surowy boczek, innym jak truskawkowy kotlet schabowy, a sam Kurt powiedział, że smakowały jak mocno słodzony boczek z metalicznym posmakiem, ale zagadki nie rozwiązał. Czyli najbardziej przemawiającą teorią była teoria o grupie sępów przelatujących wysoko w górze, które w tym samym czasie zwymiotowały zawartość swoich żołądków. Kentucky jest domem dla sępów indyczych, które obżerają się padliną, przez co ciężej im się lata. Wtedy wymiotują posiłek, albo gdy są spłoszone, zaskoczone, natychmiast wzbijają się w powietrze, ale muszą zmniejszyć masę ciała i opróżniają żołądki. I najprawdopodobniej na panią Crouch spadły resztki myszołowów. Istniała możliwość, że sępy żywiły się owcami leczonymi strychniną, trucizną używaną do zwalczania kojotów i dlatego zwymiotowały zatrute mięso. Tylko że niektórzy ludzie je jedli i nic im nie było. Kurt jest tak zafascynowany mięsnym prysznicem, że planuje wydarzenie artystyczne, które odtworzy to z trzeciego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Ma nadzieję, że więcej osób zainteresuje się częścią, jakby nie było, historii stanu Kentucky. Wciąż posiada kilka puszek z żelkami schowanych w swoim studiu, ale już nikt nigdy nie chciał ich spróbować. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku spadały żaby z nieba, ropuchy, w pobliżu Lalande we Francji, a w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku spadł deszcz wielorybi nad Oregonem. Wysadzono wtedy półtonowym dynamitem martwego kaszalota, który znalazł się na brzegu i tylko tak można było się go pozbyć. Tylko że kawałki spadły na o wiele większy teren i niszczyły samochody. A pani Crouch mówiła z całym przekonaniem, że mięso spadło z czystego, błękitnego nieba i z pewnością zauważyłaby stado sępów w ilości potrzebnej do wypełnienia mięsem obszaru wielkości boiska. I co najdziwniejsze to to, jak wiele sępów musiało wtedy lecieć, bo kawałków mięsa było tyle, że zebrano ich pełny wóz konny. Ile ostatecznie sępów musiało się wyżygać, że mieszkańcy zapełnili cały wóz? Tego nikt nie sprawdził. Gdyby znalazł się jeszcze naukowiec, który sprawdziłby, ile sępów może żygnąć mięsem w takiej ilości, byłoby super.